Różnego rodzaju manifestacjach, czy powiedzmy w jakichś tam akcjach protestacyjnych związanych czy z trzecim maja, czy powiedzmy jedenastego listopada.
Po wyjściu z internowania uczestniczył. Aha.
Jeszcze aresztowany, akurat jak była ta pierwsza w czasie stanu wojennego pielgrzymka papieża, no to oni tam prowadzili głodówkę na Rakowieckiej.
Obiadek smaczny u mamusi zjesz, zaraz obiadek smaczny u mamusi zjesz, tam za godzinę będziesz.
Także co zaowocowało wpisem, że utrudniają działalność wychowawczą, prowadząc głodówkę.
Aj, chłopczyk się naje i pójdzie lulu.
Maciek był robotnikiem. Pamiętam go z roku osiemdziesiątego, osiemdziesiątego pierwszego. Spotykaliśmy się w zarządzie regionu. Mazowsza była to no, sytuacja taka dość szczególna dla wielu osób, że robotnik, człowiek taki potężnej dość postury, a jednocześnie reprezentuje uniwersytet, czyli instytucję, gdzie głównie pracują osoby o wysokich kwalifikacjach naukowych, więc to budziło czasami zdumienie.
Chłopczyk obiad zje, zaraz za godzinę, naje się i pójdzie lulu.
Mój brat, ma, znaczy Maciek, można powiedzieć, nie miał wykształcenia formalnego wyższego, natomiast on bardzo dużo czytał, miał bardzo bogate kontakty, miał wspaniałą bibliotekę. No bo jego żona zmarła dwa lata temu, no więc sprawy, te mieszkania i to wszystko trzeba załatwić. No biblioteka jest bardzo bogata, no więc na razie uporaliśmy się z niewielką częścią.
Zaraz chłopczyk dojedzie do Bydgoszczy, mamusia zrobi obiad, za godzinę chłopczyk czy tam za ile zje i pójdzie lulu.
Chodził do Rejtana, trzy lata był w Rejtanie, ostatni rok był w szkole, chyba to była trzydziesta czwarta, ale nie wiem, bo specjalnie jakoś mi to nie utkwiło w pamięci. No i tam był ostry konflikt na tle nauki historii, interpretacji historii. Nawet trzeba przyznać, że szkoła skłonna była do kompromisu, żeby mógł normalnie zdawać maturę, ale on nie był skłonny do kompromisu, ponieważ wiedział, czego chce i rodzice powiedzieli, że trudno. Matka chrzestna jego bardzo nad tym bolała, taka nauczycielka z krwi i kości, że to trzeba skończyć.
No dzwoń tam do tego Dawidka, dzwoń, czy on tam dojechał do tej Bydgoszczy, czy co?
I ten on powiedział, że on nie musi. Pierwszy raz do pracy tak poważnie poszedł po siódmej klasie szkoły podstawowej. W czasie wakacji pracował na budowie kościoła Świętego Michała na Puławskiej. Już teraz, jak żeśmy tam rozmawiali, to różne opowieści snu, kogo tam nie poznał, ludzi z bardzo ciekawymi życiorysami wojennymi, powojennymi. Zresztą on zawsze bardzo interesował się ludźmi. Trudno powiedzieć, że nawet nie powiedziałabym tego, że lubił ludzi, tylko jego ludzie po prostu bardzo interesowali.
No zaraz za godzinę czy dwie, no nie wiem ile tam ich będzie, zaraz w domu.
Niezależnie od statusu i ten stąd miał no, bardzo bogate środowisko zawsze, całe życie.
Mamusia zrobi obiadek, jedzonko, chłopczyk zje, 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 pocieszy się, popatrzy się, I pójdzie Lulu.
Kiedyś jeszcze jak był no, zupełnie młody i miał mało pieniędzy, to zarabiał na przykład w ten sposób, że skakał w czasie sztormu z molo w Sopocie do morza i wypływał za pieniądze.
I pilnuj swój telefon, chowaj go do torebki, przywiąż go do ręki, żeby ci wiesz tam, no.
Także nigdy nie można było przewidzieć, co zrobi. I wtedy zaczął pracować. To bardzo też różnie było. On uprawiał judo, potem miał bardzo ciężką kontuzję, więc już od sportu zawodowego musiał odejść. Długie lata był związany z stodołą, no więc tam miał bardzo najróżniejsze kontakty, jedne przetrwały, drugie nie przetrwały, ale niektóre do, do końca. Zrobił uprawnienia spawacza, także był dyplomowanym spawaczem i potem już pracował jako spawacz czy jako brygadzista. Uważał po prostu, że ta praca mu odpowiada.
Pani powiedziała, że był kaskaderem, to mnie tak zdziwiło.
Tak, ktoś by tam wiedział, ale ja zapomniałam. W jakimś filmie skakał z mostu, nie pamiętam, w Płocku czy w Toruniu do Wisły. I kilka razy w jakiś tam występował w tych filmach. On był przede wszystkim wobec siebie dość wymagający z jednej strony, a z drugiej strony uważał, że jeżeli ma na coś ochotę, coś chce robić, a jest gotów ponosić konsekwencje, to nikomu nic do tego. Chyba odziedziczył z opowieści, sądząc, wiele cech z rodzin dziadków. Dziadek mój już ze strony ojca nie żył i ze strony mamy też przed wojną. No ale to byli ludzie związani z jednej strony z działalnością niepodległościową, z powstaniami, jakieś zesłania, ale potem z działalnością polityczną, bo jak dziadek Stanisław był posłem do Dumy, po wojnie był najpierw sędzią, potem notariuszem w Białymstoku. Drugi dziadek, on dość krótko żył, bo on w dwudziestym ósmym roku umarł, ale prowadził między innymi parcelację i scalania gruntów, bo on był inżynierem rolnikiem, czyli te wszystkie pierepałki związane z przekształcaniem wsi polskiej, prawda, z bardzo anachronicznej, urolnianiem, łączeniem tych kawałków ziemi, co zresztą zaowocowało nawet takimi jeszcze opowiadanymi przez moją mamę niezliczonymi anegdotami związanymi z pokonywaniem właśnie oporu społecznego. No, zapamiętałam tylko, że jakiś gospodarz, który koniecznie chciał wywalczyć niepołączenie gruntów czy coś takiego, z uporem przez kilka dni przywiązywał barana na ganku. Dziadek barana odsyłał, a on go z powrotem przyprowadzał. To wcale w tych okresie, latach tuż powojennych, tam na tych kresach wschodnich, to nie było takie, takie łatwe wszystko. Nasi rodzice pobrali się w czasie okupacji. Ojciec pracował w Polstefanie, to była taka firma austriacka, która między innymi to w literaturze można znaleźć, bo samochodami Polstefana właśnie tej firmy wożono część zaopatrzenia w akcji Burza na wschód na przykład. To tak pokazuje, jak skomplikowane są sytuacje, bo oni budowali dla wojska niemieckiego różne rzeczy.
Dokładnie to właściwie ojciec nic na ten temat nie mówił. Tam zresztą też pracował brat mojej mamy Maciej, który był zaangażowany też w podziemiu, ale tam zresztą w tej firmie dużo pracowało zawodowych wojskowych, oficerów, podoficerów. Maciek urodził się w czterdziestym szóstym roku, trzynastego lipca. Przypuszczaliśmy, to już był rok czterdziesty szósty, że brat mamy Maciej zginął w powstaniu, ale nie było tej pewności i na pamiątkę Macieja on ma imię. Czyli na pamiątkę brata mojej mamy ma imię Maciej, a drugie Stanisław po dziadku. Brat mamy Maciej właśnie, którego Maciek jest imiennikiem. On był nawigatorem w szkole w Dęblinie. Kształcił się na nawigatora, znaczy wojskowego. Potem uciekł z niewoli i już cały czas był w podziemiu. Jego młodszy brat też. Obaj zginęli w powstaniu. Tak z opowieści rodzinnych, co wiem o różnych stryjach, wujach i tak dalej, to dość barwne życie wiedli i bardzo niekonwencjonalne. Brat, no można powiedzieć, że od dziecka był niezwykle samodzielny. Ja sobie nawet usiłowałam przypomnieć, ja go w ogóle nie pamiętam, żeby on płakał. Dwa lata miał, w czasie, byliśmy w czasie wakacji w Falenicy, wtedy zaprzyjaźnił się z takim owczarkowatym wielkim psem i jak mu coś nie pasowało, to się chował do psiej budy. Pies nazywał się Tumry i Maćka pies, który był ostatni, którego on miał, też się nazywał Tumry i był bardzo podobny. Tak. Jeszcze oni z żoną bardzo się martwili, co, bo zaczęli chorować, co by było, gdyby pies został sam. Ja wtedy powiedziałam, że trudno, będę dla niego rodziną zastępczą, psa do schroniska nie oddamy, ale pies po prostu któregoś dnia zasnął Maćkowi przy nodze.
W okresie stanu wojennego pamiętam spotkania przy placu na Rozdrożu. To było w mieszkaniu Wiesława Johana i jego żony, niestety już nieżyjącej, wspaniałych ludzi, którzy tworzyli świetną atmosferę.
Dziękuję, Stasiu, za kwiaty. Dziękuję bardzo.
Wiesiek był jednym z obrońców w procesach politycznych, więc po aresztowaniach, po internowaniach.
Jesteś wspaniałym, wspaniałym moim kochankiem. Dziękuję ci, mój mężu. Dziękuję za te kwiaty.
Ja wyszłam dwudziestego trzeciego lipca osiemdziesiątego drugiego roku i wówczas spotykaliśmy się z bibułą albo z jakimiś informacjami.
Dziękuję śliczne. No, będę pamiętała naprawdę do końca życia. Wszystkiego najlepszego, Stasiu. Szczęścia, zdrowia i słodyczy. Maria Witek tobie życzy.
Przychodzili ci, którzy kolportowali czasopisma, książki.
Buziaczki, buziaczki i proszę jeść kaczki. Zelewskiemu za bardzo tych papierosów nie kupować, bo on będzie potem z mrówką spółkować.
To były spotkania, gdzie można było wymieniać opinie, porozmawiać, wymienić się literaturą, informacjami o zdarzeniach.
Mąż twój zdrowy i ochoczy, w końcu ujrzysz go na swe oczy.
A kysz z papierosami, bo tu lesbijki palą papierosy, jakieś homoseksualne istoty palą papierosy.
różnych. Później, kiedy byłam w komisji interwencji, to przecież przekazywaliśmy sobie informacje z całego kraju o różnych zdarzeniach, szczególnie o represjach, ale też o jakichś efektach oporu społecznego, który no, był wtedy tak ważny.
Czy to można żyć bez papierosa? Oczywiście, że można, to już od razu można sobie powiedzieć, ale to człowiek jest jakimś takim niewolnikiem szatańskiego papierosa. Po co to? Po co to? Po co, po co, po co?
I właśnie między innymi Maciek też tam przychodził na, na te spotkania.
Po co, na co? Na co, po co?
Historyczne miejsce, gdzie żeśmy się w latach osiemdziesiątych tu ukrywali, właśnie w kościele.
Dzięki, Stasiu, dzięki, dzięki, dzięki.
Zaraz tu zapalę chyba. O.
Tutaj właśnie?
Tak.
To do piwnicy jakiejś schodzimy.
To znaczy, można powiedzieć, że to nie jest taka piwnica, to podziemia kościoła, w którym mam kilka swoich wejść.
No dzięki, Stasiulku, dzięki, dzięki, dzięki.
Dobrze, tak.
Dzięki, mój mężu kochany.
I tu jeszcze to jest dzisiaj wyremontowane, ale to jest przejście było, co nawet nie będzie na drugą stronę kościoła się wychodziło.
Buziaczki, buziaczki. I proszę jeść tam kartki. Pozdrawia ciebie twoja żona, Maria Witek.
Także jest to takie podziemne nasze skryjówka. Wracamy do historii. Maciek od razu mnie jakoś tak wpadł do gustu, że można mu zaufać. Jak gdzieś żeśmy razem szli, to jakoś i strach uciekał.
Dziękuję pięknie, dziękuję pięknie, Stasiulku. Dziękuję pięknie, Stasiulku, za te piękne kwiaty.
Prosto do ludzi umiał powiedzieć, to jest bardzo ważne, bo to nie chodzi o profesurę, nie chodzi o doktoraty.
Jakże naturalne i prawdziwe to ważne. Buziaczki, buziaczki, no.
Umiał do ludzi podejść.
Do zobaczenia, bo ciebie to teraz spotkać, jak ty fruwasz po tym, tym, po tej Częstochowie.
Był bezpośredni. Poznałem go dzięki Sewerynowi Jaworskiemu, który był przewodniczącym Huty Warszawa, tak?
No ile niedawno byłeś w Częstochowie.
Na początku w latach osiemdziesiątych.
Nawet dzisiaj ojciec Rydzyk nie był w Częstochowie, bo ojciec Rydzyk na spotkaniu dziennikarzy był po prostu u siebie.
A że ja też pracowałem w hucie, no to jakoś wiadomo, te strajki, to wszystkie manifestacje, no to jakoś żeśmy się tak zaprzyjaźnili.
No w Radiu Maryja. Jak tutaj Radio Maryja zresztą samo trąbi, że ojciec Rydzyk był na spotkaniu u siebie.
A spotkania odbywały się w różnych miejscach. Odbywały się tak, jak to u Stanisława Kostki, na Totemie w kościele u księdza Sikorskiego.
No, spotkanie dziennikarzy we Wyższej Szkole Medialnej w Toruniu.
To był zawsze pierwszego i trzeciego maja ksiądz Jerzy odprawiał mszę, tak?
Serdecznie Państwa zapraszamy do Wyższej Szkoły Medialnej w Toruniu. Może Państwo zdadzą egzamin, może Państwo się przyjmą.
No i, i, i później oczywiście następnie, bo już w osiemdziesiątym czwartym roku już zabrakło księdza Jerzego. No i żeśmy właśnie wychodzili na manifestację trzeciego majową. Słynna manifestacja właśnie w osiemdziesiątym piątym roku tutaj na terenach Żoliborza, ponad około stu tysięcy ludzi było. Szedł w pierwszym szeregu, no wysoki, potężny, to tam jego ciężko było z tłumu wyciągnąć, tak? A ja znowu byłem organizatorem, czyli musiałem panować nad tłumem, bo były też i wśród takiej manifestacji w szeregach, którzy prowokowali. Tam Maciek normalnie, no spokojny, opanowany.
Wolności nie mierzy się w procentach. Taki transparent pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku na manifestacji, która pierwszy raz od wielu, wielu lat, od osiemdziesiątego pierwszego roku, nie zakończyła się pałowaniem. Nie było ZOMO, milicja obywatelska była w mundurach bez kasku, bez miotaczy gazu, bez pałek i manifestacja przeszła całą drogę. Na końcu, na Podwalu odbyło, odbył się wiec, a tu jest właśnie na takim już wiecu przedwyborczym, widzę, że ma w ręku mikrofon, tak?
Przed nim Ryszard Bugaj.
Przed nim Ryszard Bugaj, dalej kandydaci, tutaj aktor Łapicki chyba, bo też był chyba kandydatem Solidarności do Sejmu na posła. Kolejki, jak widać, ludzi do podpisu z dowodami osobistymi, również tutaj z dziećmi, z chorągiewkami Solidarności małymi takimi.
Wszystkie demonstracje, które tutaj oglądaliśmy, zdjęcia, które były przeprowadzane, zaczynały się od mszy świętej w kościele. Potem po tej mszy świętej formował się przemarsz i szedł, tak?
Próbowano wszelkimi sposobami skompromitować ją i zniszczyć. Prześladowano i więziono jej członków. Ośmieszano i oczerniano jej ideały i jej program. Skazano Solidarność na śmierć i odprawiano pogrzeb. Stawiano też przy jej pozornym grobie tysiące strażników, by ona czasem nie zmartwychwstała.